Wskakujesz? Sorry, spokojnie. No i podwózka jest. No i tak to wygląda, no. And the most expensive
The most expensive fridge.
fridge.
Okay, I will show you.
Najbardziej droga chłodziarka. How much cost like this? What did you feel when you saw me? Jeśli szukasz sposobu na podróże bez znajomości języka, to wiedz, że ta koszulka, którą mam właśnie na sobie, po prostu działa. Wystarczy pokazywać palcem na obrazki i w ten oto prosty sposób można się dogadać w każdym zakątku ziemi. Thomas.
Thomas, Thomas.
Thomas and aapka naam kya?
Umar Jan.
Omarjan.
Yeah.
Omarjan, dziękuję Ci bardzo za podwiezienie.
Okay.
I make movie, I say thank you so much.
Warja.
Jazakallah for lift.
ठीक ठीक. बस English थोड़ा थोड़ा. So,
You like tourist?
like.
Like tourist.
Yeah.
Good. Mój kumpel lubi turystów.
English, but small, small.
Small, small, don't worry, no problem. Prawda jest taka, że w Pakistanie, tak?
This is village name is Temargara.
A, Tamargaran.
Temargara. Dir, Dir, Dir.
This is city, city.
The city, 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 city.
Yes. Prawda jest taka, że bariera językowa w Pakistanie.
Pakistan. As a This is my brother is a shop.
You stop. A, brother shop.
The shop.
A, okej. You stop here.
Ah, yeah, okay. Bus shop here.
Okej.
Okay.
Tak jest. Jazakallah. No, no, no.
Then Salam.
Shukriya. Full. Jazakallah. Prawda jest taka, że w Pakistanie następuje tak zwany problem komunikacyjny. Na pierwszy rzut oka tylko. Bo prawda jest taka, jak teraz widziałeś bądź widziałaś, że nawet bez języka, znając tylko Tora Tora, czyli w języku urdu troszkę, troszkę języka angielskiego, jesteś w stanie się dogadać, poprosić o podwiezienie, nawet są w stanie cię zaprosić z ulicy na jedzenie. Siemandero i patrzcie, patrzcie na to. A tutaj szefowa jedzie, to nie. Tutaj. Mogę skoczyć? Czy wskakujesz? Sorry, spokojnie. No i podwózka jest. No i tak to wygląda, no. No jak ja mam wytłumaczyć lepiej Pakistan? Siemandero? Jak nie w ten sposób, bo to tak wygląda właśnie. I teraz jadę z krową.
O, jedziemy, ale najważniejsze, że jedziemy, ale ty piękności! Ale jak ty jesteś umalowana piękności! O kurde. Nie, ej, o kurczę. Jak ona teraz zrobi kupę, to jest przekichane. Dobra. Mam nadzieję, że nie pierdnie. Bo jak pierdnie, to mnie nie ma. To jest byk. Ale obstrany, ale obstrany. Kurde. No. No i takie to życie, no. Co tam, co tam? Co się obracam, co się obracam? Ty, boję się jechać z tym, dobra. Ja wysiadam, bo się boję jechać, że mnie obstra. Zaraz złapię jakiś inny transport. Nie ma co ryzykować. Jedne spodnie, jedna koszulka. Salam, do you go there? Nie, nie jedzie. Ale nic skomplikowanego. Tak otwart. Trzeba być otwartym, pogodnym i wtedy ludzie też są otwarci i pogodni. Prawda? No właśnie. Jestem ciekaw, jakie są ceny w sklepach elektronicznych. Proszę bardzo. Electric Electronic. Wchodzimy i zrobimy retrospekcję. Salam alaikum. Zaraz zobaczymy. Pralka. Ile kosztuje pralka? Holender. Nie spodziewałem się, że w Pakistanie nie będzie cen. No nie ma cen, cholera. Używkę nawet można kupić. Salam alaikum. Do you know English?
Yeah.
Yeah.
I would like to ask how much price this is second hand or no, new?
No, no new, new.
No, new.
How much cost new?
د دې څو قیمت ده؟
Do you want to buy new one or second one?
No, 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 one.
New one or new one?
New, sorry, new, yeah.
It's well bit perhaps to 14,000.
14,000, like this.
14 to 15 perhaps.
Okay, like new, like this.
From you, you come out now.
No, no, tell me how much price for this.
This one with 15,000.
50, 1 5,000.
15,000.
50.
No, no, no. 1, 1, 5, 15,000.
15,000.
13, 14, 15.
Okay, understand.
15,000.
I zamrażarki?
What do you want to buy? Now tell me first.
I need to know the price.
You just want to know the price.
I need to know the price. The freezer, huge freezer.
It's a freezer. Yes, a freezer. Yeah, freezer. A deep freezer.
How much cost?
It's
Like 30,000?
52,000.
32.
52,000.
52.
52,000.
52,000.
Yeah.
Okay. 52 tysiące to jest 1200 złotych.
From here you come now.
From Europe.
From here, bro.
Yes.
And I make research.
<laughs> Okay. Now where are you going now?
And to Peshawar. And brother, this beautiful freezer,
That's fridge, refrigerator.
refrigerator, how much cost like this?
Refrigerator. It's gonna be 45,000.
45.
45,000. That's in this model.
Okay, so
Low voltage series. It's running on low voltage.
this is new.
Yeah, new.
So it's like in Europe. It costs like in Europe.
<laughs> How much price at Europe?
The same.
The same price?
The same price. And the most expensive
The most expensive fridge.
fridge.
Okay, I will show you now.
Najbardziej droga chłodziarka. Okej.
This is the most expensive fridge.
Okej, Dawlance.
This one.
Że się...
Huge size and it's JD, glass door, glass door, glass door, JD.
A, glass door, glass door. Okej. To jest taka, że nie szroni, ale nie wiem, jak to wytłumaczyć po angielsku.
Yeah.
Okej. How many?
65,000.
65,000? Okay. So it's expensive.
Expensive. Yeah.
Shukriya.
Thank you.
Thank you so much.
Have some juice, please come. Come.
But only like 5 minutes, okay? Because not much time. Widzicie, jak to jest. No przyjdziesz do sklepu i od razu zapraszają na szklaneczkę.
Come, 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 come.
A tutaj. So you are the boss. Wow.
Have a seat.
AC.
Have a seat.
Shukriya. Jazakallah, brother.
Hey. Have a seat, please.
Yes. Czy ja wam pokazywałem, jak wygląda taksówka miejska? Proszę bardzo. Zobaczcie, tu się wchodzi od tyłu. Przejazd taką taksówką to jest jakieś 80 groszy. Zrobione, żeby było elegancko. Tutaj do trzymania, siedziska i pojechali. Suzuki. Suzuki. It's good. Suzuki. Yeah. Wiecie, co to jest? To przyjeżdża raz na miesiąc lekarz i pomaga za darmo dzieciom, które mają tak jakby zrośniętą wargę. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. No i pomaga, robi zabieg ten za darmo. Przecina tam w tej górnej wardze. No i robi to nieodpłatnie, za darmo dla wszystkich ludzi chętnych. No i to jest ogłoszenie, w którym jest napisane, kiedy i gdzie ten lekarz przyjmuje. Więc wszyscy mają czas na to, żeby tam pojechać. No i się dostać na ten zabieg. Tutaj nie ma jakichś takich plakatów ze zbiórkami na biedne dzieci, czy tam na różne takie rzeczy. Nie widziałem tego jeszcze. To mi się podoba. I ktoś by powiedział, o biedny kraj, biedny kraj. A w takim bogatym kraju nawalone tego jest od groma.
Widzieliście? Tam policjant próbował mnie zatrzymać. Na tamtym checkpoście. No i co robisz? <laughs> On macha do ciebie, zatrzymaj się. A ty machasz do niego, a tak on mówi, elo mordo! I idziesz dalej. <laughs> No co się będziesz zatrzymywać? O kurde. Ktoś by powiedział, że chamsko. Ale jakby ktoś cię zatrzymał 100 razy przez czas pobytu w Pakistanie, no to niby to byś wiedział, bądź byś wiedziała, że to jest męczące. Więc jeśli można uniknąć pogawędki, to warto uniknąć. Proszę bardzo. O, autostop, proszę bardzo. I jak tu nie kochać? Salam alaikum.
Walaikum salam. How are you?
Ach, salam alaikum.
Fine.
Yes, can I drive with you in this direction?
No problem. Please sit down.
O, oh my god. Widzicie? Kurczę, jakie to jest. Kto by powiedział, że w jakimś kraju szybciej się łapie stopa. O, pa. Salam alaikum.
Walaikum salam.
<laughs> You are so fast, stop.
Yeah.
Jazakallah.
Okay, welcome, welcome, sir.
The lift, like lift in Pakistan is popular?
Yeah, very popular.
Is very popular. Okay. So local people, they traveling like this?
Yeah, the local people come here, the Karachi side, Lahore, and then Nowshera, Peshawar, go to this road to Palor, this road go to Chitral. The nice place here, Upper Dir, Kumrat.
Pierwszy raz się zdarzyło, że pan nie powiedział, że jest taksówką i mówi do mnie, żeby zapłacić za przejechanie tam 10 kilometrów. Ja to zawsze pytam, przepraszam, prywatne auto czy taksówka? No on nie powiedział, że taksówka, a później zażądał pieniążków. Pierwszy raz w Pakistanie. Już się martwiłem, że nie wystąpi tego typu sytuacja. Ale tak to jest w życiu, że zawsze musi taka sytuacja nastąpić. No ale poradziliśmy sobie kulturalnie. Teraz muszę ogarnąć drogę. Wydaje mi się, że muszę jechać prosto, ale nie jestem pewien, więc sprawdzę na mapie. No i trzeba uważać. Proszę bardzo, oni o tym autem to będzie jechał chyba z 2 dni. Nie wiem, gdzie on jedzie. Dobra, trzeba stanąć. Zaraz staniemy. Wydaje mi się, że prosto muszę jechać. Zaraz ogarnę. Dziwnie się tak czuję teraz. Takie europejskie standardy bym powiedział. Autostrada elegancka, szeroka. Dziwnie, dziwnie, jakoś mi tak dziwnie tutaj.
Zaraz będziemy łapać, to są taksówki, więc nie łapię. Nie zdążysz wyciągnąć kciuka? Już jest transport. No i teraz kulturalnie pytamy.
My friend.
Salam alejkum.
Walaikum. Where do you want to go?
Naszłara.
Huh?
Naszłera.
Nowshera.
Naushera.
No, I'm going to Peshawar.
A can I drive with you a little bit?
Okay.
Yes? Oh. Okay. O. Trochę podjedziemy.
What are you doing here?
I'm tourist.
Huh? Tourist, huh?
Yes, salam alaikum.
Oh, okay, can you keep your luggage here?
Salam alaikum. Yeah, to the back. Better.
The back, yeah.
A, to the... Wait, wait. Do tyłu władujemy, że tutaj panu nic nie pognieść. Kultura wymaga autostopowa. Proszę bardzo. Opa.
So, which country do you belong to?
O, Europe.
Italian?
From Europe.
Europe, Italian or what?
Yes. One more time.
Ah, <laughs> so yeah.
Salam alaikum. What did you feel when you saw me?
I saw you that there is a Western guy walking on the road.
Mm-hmm.
So first I decided not to stop because you know the people, you cannot find fair people in the world. Everywhere there are good and there are bad people. That is the fact. So then when I see the heat, the time and the heat, so I suddenly decided to take you where do you want to go, I can take it.
Yeah.
So this is only for God, for the sake of God, for nothing any more than that.
Yeah.
That's it.
Jazakallah.
You are from Poland? Yes, I have my friend, very nice friend from Poland. His name is Łukasz Jarosz. I have his number.
Łukasz Jarosz.
You can contact him. That one of your colleague Sharif, he means give me. Let me talk to my wife.
Yeah.
Okay.
Sure. Zobaczcie, jaki świat jest mały. <laughs> Przejechanie autostrady.
Huh?
I speak in Polish. Przejechanie autostrady 4 zł. Kumpel pojechał tym białym. Słuchajcie, no ziomek pracuje w Saudi Arabii. W Arabii Saudyjskiej. Zawsze jakoś tak nie mogę po polsku ogarnąć. No i zna tam Łukasza Jarosza. Nie wiem, czy znacie Łukasza Jarosza. W każdym razie pozdrawiam cię, Łukasz Jarosz. Chłopak, który ma 35 lat, jest menadżerem w tamtej firmie. I taki świat mały. Pogadaliśmy sobie z ziomeczkiem. O, a tutaj proszę bardzo. Cmentarzysko.
A tam jakaś szycha. Szycha pochowana. To się mówi. Dobra, idę. Idę, muszę łapać tam, w tamtą stronę. Ale piekło, 37 stopni. 37 stopni na liczniku. Pali normalnie twarz. Oh yeah. Dzisiaj jest który? Bo to jest bardzo ważne pytanie, ze względu na to, że jeżeli jest blisko 17, to znaczy, że ma bardzo mało czasu na to, żeby dostać się do miejsca wylotu, które jest 1700 km stąd. Tak, dzisiaj jest 13, chyba 13. Więc teoretycznie mam tylko 3 dni. No ale nic. No. Przepraszam bardzo, czemu tutaj nikt nie jedzie? Zapraszam na tą drogę. Zapraszam w lewo. Kierunek w lewo. A muszę przyznać, że dzisiaj to mam jakiś taki dobry humor. I jak się ma dobry humor, ale taki bardzo dobry humor, no to autostop idzie idealnie. No i niezależnie od tego, czy wylądujesz w takim mieście, miasteczku, to i tak idzie łatwo złapać. Czekajcie, trzeba się przebić na tamtą stronę. No jedź, jedź. Tutaj trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo w innym przypadku to jak cię stuknie, no to już ciebie nie będzie. Patrzcie, jeszcze w jeździe ziomek wyskakuje. Kurczę. I z kumplem jedziemy. Kumpel mówi, że jedzie w tamtą stronę. No. Opa. Pojechali.
شدم غرق خیالت باز دوباره، وی بجز صبر و تحمل نیست و چاره، بجز صبر و تحمل نیست و چاره.
O, i tak tutaj się o, złapał stopik na motorku, proszę ja ciebie. No.
Where are you from?
From Poland.
Poland.
Yes. Teraz podstawowy
You come here from Mui?
for tourist. Podstawowy zestaw pytań. I'm tourist.
Tourist.
Yes.
Brother, but they clean this? Clean?
Yeah, nice.
No dam rękę uciąć, że tego nie myją.
There's no need of cleaning. They put now this boy
Not need? A, okej.
whoever glass door there.
Tego nie myją, na bank nie myją, ale ja już tyle jestem.
Let's see, let's see.
Nie. W Pakistanie tyle już jestem.
It's a national drink of Pakistan, sugar cane juice.
Sugar cane juice.
Yeah.
Tyle już jestem tutaj, że już mnie chyba żadna bakteria nie zabije. Patrzcie, woda stoi w kuble przez kilka godzin. O. To jest... No poziom higieny sanitarny to słabo, słabo, ale powinniśmy przeżyć.
هر جا روم یاد تو در خاطر من است، هر جا روم یاد تو در خاطر من است. ای وای دلم افتاده در چنگ تو، ای وای دلم افتاده در چنگ تو، جان کشتمت.
To jest specjalne coś tam. Ciekawe, co tu doda. Lód brudną ręką.
Where is your hotel? Where is your hotel?
No hotel, to the city.
This is Peshawar.
City. Zobaczcie, brudną ręką. Druga, brudna ta, wymiesza. Kurczę, normalnie jakby ktoś tutaj...
Special جوړ کا خان سړی پولینډ نه راغلی و.
Jakby ktoś teraz tutaj przyjechał, pierwszy, drugi dzień wypił to, od razu przeboje żołądkowe, murowane, takie, że przez 3 dni byś, bądź nie, ty dziewczyno, bądź ty chłopaku byś z toalety nie wyszedł. O. Woda brudna jak cholera. Proszę zobaczyć. Szklaneczki tak samo. O. Kot shake, shake, shake.
This water is for cleaning the glass.
Clean glass. Jest. Ty, boję się trochę, no ale wiesz, to jest część podróżowania, że trzeba próbować takich rzeczy. No. Shukriya. Idziemy. <laughs> Ale dobry smak. Ale jak się patrzy, jak oni to robią, to za bardzo tak odrzuca, ale w smaku perfect. Very, bardzo dobre. Chciałem powiedzieć very dobre. Bardzo dobre. It's very tasty.
Yeah.
It's good for hot, hot days.
Yeah. This national drink of Pakistan.
KPK. Or all.
National drink of Pakistan.
All Pakistan. Yes. Acha oznacza dobra robota. Bardzo dobre. Oczywiście jak się... O, coś się zaczepiło, jak się idzie, to...
It's made in.
A, salam alaikum.
I don't know.
A, you know English, brother?
Yeah, this is No, he doesn't know English.
Oh, doesn't know English. But Urdu. Jazakallah.
Yeah, he is the Englishman.
Salam alaikum. You know English?
A little bit.
Good.
English like Darji.
So this is cosmetic.
Yeah, this is shop.
Oh my God. Facial Shiner. Zobaczcie, ile mają rozjaśniających kremów jakichś takich. O kurcze. Co tu mają? Krem bleach. Do rozjaśniania. Tu zegary. Wszystko jest. Patrzcie, z chłopakami idziemy. Salam alaikum. What's your name?
No.
My name is Muhammad.
You know English, good. A, to miejsce. Okej, to miejscówka to taka dla gości. Położę plecak tutaj. A, żeby sobie odpoczął. On też musi odpocząć. A, ale zarąbiście. It's good. Brother. Brother, so you study English.
Yeah.
And did you met before some foreigner person?
Never. This is my first time to meet some foreigner person.
Wow. So it's pleasure. It's big pleasure. Zobaczcie, oni tutaj nie spotykają się z turystami, nie mają takiej możliwości nawet poćwiczyć języka. Nie mają możliwości poćwiczyć języka i to jest w sumie przykre, bo studiują angielski, a nie mają możliwości poćwiczyć. Ale takie są realia w Pakistanie. <laughs> Salam alaikum. What's your name, brother?
My name is Azan.
Azan. Nice to meet you, Azan. My name is Thomas. Introduce.
This guy.
<laughs>
<laughs>
मैं बड़ा छोटा।
It's good.
It's me from Sharik Ali.
He love cricket.
Yeah.
Cricket player. International.
Uwaga, teraz poważna sprawa. Jedziemy we czterech kupić bilet na pociąg do Karachi.
I think that I'm going to hide it.